Ciągniki John Deere serii siedem R mogą być wyposażone w opcjonalny obciążnik, który jest montowany pod ciągnikiem. My nazywamy go Easy Ballast, a więc w tym przypadku ciągnik, który stoi za mną, właśnie taki obciążnik może mieć założony. W tym przypadku mówimy o obciążeniu dodatkowym około dwóch ton dla tego ciągnika, czyli tysiąc siedemset kilogramów to jest obciążnik monolityczny, który się zapina pod ciągnikiem i około trzysta siedemdziesiąt kilogramów to jest mocowanie. Jak to się odbywa? Ciągnik musi najechać na taki obciążnik, następnie wysunąć łapę i hydraulicznie podnieść ten obciążnik pod, e, ciągnik. A po co takie rozwiązanie? No właśnie dlatego, że taki ciągnik serii siedem R może być wykorzystywany do ciężkich prac polowych i tutaj mówimy o jakichś pracach uprawowych, ale też może być wykorzystywany do prac, gdzie będzie wykorzystywana moc właśnie na przykład na wałku odbioru mocy albo do uciągu, e, wielu ton materiału. I w tym przypadku tutaj, e, mamy akurat zagregowaną siedem R z przyczepą samozbierającą i jesteśmy w stanie bardzo szybko tą masę ciągnika zmienić. A dlaczego takie coś robić? No dlatego, że to też przyniesie wymierne korzyści, głównie jeśli chodzi o zużycie paliwa, bo każda dodatkowo przewożona tona na godzinę pracy ciągnika to mniej więcej jeden litr na godzinę pracy. A różnica pomiędzy ciągnikiem z obciążnikami w koła, których tak naprawdę nigdy nie ściągniemy, a ciągnikiem z Easy Ballastem to kilkanaście tysięcy złotych, więc przy całości tego ciągnika tak naprawdę, y, nie robi nam to takiej dużej różnicy co do tych korzyści, które mogą być, y, przy użytkowaniu tego.
Żeśmy taki ciągnik dobierali, żeby, żeby po prostu on, on bardzo dobrze nam współpracował z maszyną. Jak na razie po krótkich zbiorach to, to jesteśmy, jesteśmy zadowoleni z, z tego.
No właśnie, tutaj konfiguracja siedem R tak naprawdę jak na przyczepę dosyć mocno dociążona, bo mamy tutaj mały, ale obciążnik z przodu. E, no i mamy tutaj coś, co jest ewenementem na naszym rynku, e, czyli obciążnik Easy Ballast pod spodem. Akurat dzisiaj on jest zamontowany, tak żeby też Państwu zaprezentować jego agregowanie do ciągnika, czyli obciążnik pod ciągnikiem, który, e, ma masę około tysiąc siedemset kilogramów plus około trzysta pięćdziesiąt kilogramów mocowanie tego obciążnika. Normalnie oczywiście w pracach transportowych takie coś jest zawsze wyciągane, natomiast tutaj, tak jak widzimy, e, no te górki bardziej przypominają stoki narciarskie niż, niż, niż pola. E, no i też dodatkowo mamy deszcz, więc żeby zapewnić tą trakcję, to dzisiaj te, to obciążenie pełne jest tutaj założone. Sam Easy Ballast, bo o tym warto wspomnieć, że e, często w ogóle nie jest rozważany w siedem R C, a tak naprawdę jeśli byśmy sobie policzyli e, kwotę obciążników w koła o tej samej masie, a Easy Ballast, który możemy ściągać w chwilę, a kto ściągać obciążniki w tylne koła, nie znam w zasadzie takich osób, które by to optymalizowały do danej pracy, żeby ściągać i zakładać obciążniki z tylnych kół. To ta różnica przy całej wartości ciągnika pomiędzy Easy Ballastem a obciążnikami w koła dla klienta powiedzmy na dzisiaj to jest jakieś do piętnastu tysięcy złotych, więc to powiedzmy, że nie jest jakaś taka różnica druzgocąca w stosunku do, do klasycznych obciążników, które w zasadzie w takim ciągniku jak siedem R czy osiem R każdy już prawie że bierze, bo można powiedzieć, że siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent sprzedaży yy, ciągników siedem osiem R to już z obciążnikami właśnie w koła.
Tak. Tak, znaczy się to też nie mówię dla nas też, wiadomo, nie myśmy konfigurowali ten ciągnik, ale, ale myślę, że jakbyśmy go konfigurowali, to na pewno byśmy brali Easy Ballast, bo tak jak mówię, wcześniej jeździliśmy bez Easy Ballastu poprzednie dni podczas pracy, ale tak jak dzisiaj na pewno byłby zapięty, bo no niestety pogoda w górach, pogoda w górach się zmienia dość, dość szybko, no nie jest, nie jest tak przewidywalna, ale, ale po prostu tak jak mówię, no Easy Ballast na pewno byłby przez nas wzięty, bo, bo widzimy w tym, że to na naszych terenach bardzo dobrze będzie się sprawowało, a mamy, mamy go naprawdę niedługo i już widzimy, że to nie są pieniądze, że tak powiem, wyrzucone w błoto, aczkolwiek one będą bardzo dobrze, dobrze zagospodarowane.
No w takim deszczu jeszcze, tak.
Wracamy właśnie ze zbioru trawy z przyczepą samozbierającą Pottinger Jumbo siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt i zagregowaną z ciągnikiem marki John Deere siedem trzysta pięćdziesiąt R o mocy trzystu pięćdziesięciu koni, który jest wyposażony w Easy Ballast oraz przekładnię bezstopniową Command Pro. Ciągnik głównie wykorzystujemy do, do przyczepy samozbierającej, no oraz do ciężkich prac polowych, takich jak orka, czy też uprawa dużymi po prostu agregatami. Ciągnik jest na gospodarstwie co prawda niedługo, bo dopiero od, tak naprawdę przyjechał do nas piętnastego maja. No mieliśmy dużo prac też zrobionych, ale zostawiliśmy po prostu troszkę do orki hektarów oraz no i teraz wykorzystujemy go, przyczepa przyjechała niedawno, podczas drugiego zbioru już go wykorzystujemy. Mamy już po prostu swój sprzęt, który teraz będziemy wykorzystywać. Po zbiorze, no nie wiem, niedużo żeśmy tam zebrali, około dwudziestu, dwudziestu paru hektarów. No mogę śmiało twierdzić, że, że po prostu jest ta moc wykorzystana i bardzo dobrze nam się nim pracuje.
Na pewno ciągnik jed-, jeden z tych nowoczesniejszych systemów to mamy Easy Ballast, który, który naprawdę będziemy dużo wykorzystywać, ponieważ wczoraj, wczoraj była bardzo ładna pogoda, nie było potrzeby dociążenia tego traktora, więc, więc wczoraj byśmy, pracowaliśmy bez Easy Ballastu, ale że dzisiaj mm, pogoda nam się z ranka zepsuła troszkę, to w niespełna dwie minuty zapięliśmy Easy Ballast yy, i teraz pracujemy z nim, żeby jak najmniej po prostu ograniczyć poślizg kół podczas, podczas zbiorów. I tak samo jak mówię, no, jeżeli jeździmy na usługi, też zabieramy Easy Ballast u klienta, zostawiamy go na gospodarstwie i jeżeli jest on potrzebny, zawsze go możemy zapiąć. Jeżeli nie, to po prostu on czeka na gospodarstwie i, i, i nie będziemy po prostu go zapinać, żeby oszczędzić paliwo. Na górzystych terenach no ciężko, dlatego kupujemy duże traktory, które, które mają dobry zapas masy, jak i mocy, żebyśmy nie niszczyli pól, bo wiadomo, w górach pogoda dość, dość szybko się zmienia i czasami no, trzeba skończyć w deszczu, ale staramy się ogólnie tego nie robić. No, czasami nie wypali tak jak dzisiaj, no ale musimy to po prostu skończyć. Na pewno przekładnia Command Pro bardzo dobrze się sprawuje na górach, z tego powodu, że tak jak Szymon wcześniej wspominał, że podczas gdy delikatnie przyhamujemy i, i popniemy joystick do przodu, to ta przekładnia po prostu zapobiega, zapobiega, żeby nam ciągnik wywróciło, a delikatnie wtedy przyczepa przyhamowuje swoimi hamulcami i, i jest to bardzo bezpieczna jazda.
Tak naprawdę nie robi nam to takiej dużej różnicy co do tych korzyści, które mogą być przy użytkowaniu tego.